Siema, z tej strony Tajemniczy000 i
Pazdan. A w dzisiejszym odcinku będziemy
Ósme piętro. Teraz ja będę biegł po schodach, a Pazdan będzie mi machał z ósmego piętra. Jak zobaczę, że mi macha, od razu zaczynam nasz mały challenge. Pazdan właśnie jedzie windą. Czas będzie liczony stoperem. Jego i mój, ale ja pierwszy, potem Pazdan. Czas i startował. Czwarte. Ciężkie. Piąte. Szóste. Nogi się uginają. Siódme. O Boże. Tyle szedłem po schodach. No i Pazdan wystartował. Jak widzicie, ładne widoki są. Minuta 24. I za chwilę się widzimy. Widzimy tutaj minutę 33. Piękne widoki. 36. 8, bardzo ładne. No i Pazdan właśnie idzie. Ciężkie to zadanie. Minuta 42. Subskrybujcie i lajkujcie.
Komentujcie i dawajcie dzwoneczki.
I czekajcie na następne filmy, bo już niedługo będzie kolejny super materiał. Elo!
Elo.